Dobra, teraz przechodzimy do ostatniej, mam nadzieję, części tych śmieszności. Już mam dość tego klepania głupot, więc skończmy to, please. Wy też pewnie tak macie ze słuchaniem tego, jeśli ktokolwiek wytrwa. Więc uwaga, ostatnią rzeczą są właściwości chemiczne. Teraz tak, już bez żadnych głupot zaczynamy od tego, że hmm, moja bateria padła. Nie no dobra, jeszcze wytrzymam. Benzen jest palny. W powietrzu spala się żółtym, kopcącym płomieniem, jak każdy węglowodór. W sensie po prostu... Yy, wait, wait, wait. Żółtym po prostu się spala, jak każdy węglowodór. Nie da się inaczej. W sensie zawsze każdy węglowodór jest chyba palny, z tego co wiem. Żółtym, kopcącym płomieniem spala się dlatego, że ma bardzo dużą zawartość y, węgla w porównaniu do w ogóle wodoru i y, no dużo strasznie zawiera węgla, bo no, no patrzcie, macie, aż wam napiszę, patrzcie, C sześć H sześć, no sześć razy dwanaście to jest jakieś dobre siedemdziesiąt dwa, sześć razy jeden to jest sześć, no gdzie to się ma do czego? No to przecież wiadomo, że węgla, żeby tyle spalić tego, to bardzo dużo potrzeba. E, dlatego mm, dużo tlenu potrzeba, żeby uzyskać całkowite spalenie w formie C O dwa. E, dlatego zwykle zachodzi po prostu reakcja niecałkowita, w sensie spalanie niecałkowite, prowadzące do węgla, dlatego tworzy się sadza, czyli żółty kopcący płomień. Wszystko się łączy w jedno, wiecie. Yy, no ogólnie wzór taki typowy spalania to jest O plus O dwa, no i na przykład jeśli węgiel, to powstaje to wszystko. Mamy tutaj sześć, e, trzy, tu mamy trzy, a tu dwa, no to trzy drugie. Całkiem proste, przyjemne i łatwe jak spalanie, więc jest ok. Mm, więc jest palny. Może już sobie zapiszmy to. Jest palny. To jest ogień, żeby nie było. O. Dobra, następne. Nie odbarwia wody bromowej, yy, ani nie reaguje z roztworem K M N O cztery, więc to mamy załatwione z bani. Do niczego nam to niepotrzebne, bo po prostu on nie jest w sumie ani nasycony, ani nienasycony. Nie wykazuje yy, typowej cechy związku nienasyconego, bo nie odbarwia wody bromowej ani tych innych głupot, więc no widać, że coś jest z nim nie tak. Jest taki trochę niehalo, trochę przydżumiony, może coś ten, ale po prostu nie odbarwia i tak dalej. Tego się trzymajmy i chwała mu za to, że go nie odbarwia. I teraz tak, ulega reakcjom podstawienia i przyłączenia. Yy, z tego co wiem, zajmiemy się tylko podstawieniem. Na całe szczęście, więc uwaga. Yy, mogę Wam zostawić te głupoty, więc będą tutaj reakcje podstawienia.
Yy, I one zachodzą według mechanizmu, o którym zaraz Wam powiem. Nie, ja jednak potrzebuję całej tablicy, a nie jakieś badziewie napisane już, co to w ogóle ma być. Dobra, to tak. Pierwszy z nich jest podstawienie chlorem lub bromem, czyli mamy C L dwa lub B R dwa. Podstawienie. Teraz tak. Benzenik nasz kochany, który tak ładnie wygląda, plus C L dwa. E, żeby zaszła ta reakcja, potrzeba F E C L trzy. A dlaczego? Dlatego, że jony żelaza przereagują z roztworem chloru, o czym zaraz Wam, znaczy no wiecie, z chlorem ogólnie, o czym zaraz Wam będę pisać i powstanie coś takiego, że y, chlor wyprze to jedno główienko, w sensie wodór, i powstanie coś takiego, y, a drugi chlor przyłączy się z tym wodorem wypartym, bo wiecie, ten chlor powie, a dobra, Stachu, chodź, ja ci tu przyłączę, czy tam Helenko, no nie? I jest wszystko fajnie, a to się nazywa chlorobenzen. To akurat jest bardzo prosta nazwa, nic więcej nie trzeba do szczęścia, gratulacje. No ale e, spytacie się teraz, czy można to zapisać jakoś inaczej? Ano można. C sześć H sześć plus C L dwa, no też e, tylko dzięki temu. E, kurde, no teraz ja zwaliłam. I to jest inaczej C sześć H pięć C L plus H C L, bo zabraliśmy ten jeden wodorek tutaj przyszedł, no nie? Więc wszystko jest jasne. No. E, i teraz tak, ogólnie patrzcie, takie coś, e, bo wiecie, tutaj jest wszędzie C H, C H, C H, C H, C H i sama C H. Jeśli zabierzemy ten jeden wodór, no to powstanie coś takiego i to inaczej wygląda po prostu życiowo, o tak. I to, kochani, wiecie, to nie jest, że ja sobie tak dostosowałam ten, to jest fenyl. Po prostu tak się nazywa, taki jest i tak dalej. A z kolei tenże zwiąże-, związeczek inaczej ma swoją nazwę o taką. C, czekajcie. O, no wiecie, to jest C L, to samo co tam. To się na, inaczej nazywa chlorek czego? Fenylu. Proste, logiczne, mam nadzieję, że czaicie. Rozumiecie? Po prostu e, benzen bez jednego wodoru fenyl, a za, e, z chlorem zamiast wodoru chlorek fenylu. Nic prostszego akurat tutaj się nie trafi, kochani. Nic prostszego. Taka sama reakcja by zaszła z bromkiem na przykład. Już Wam będę hojna i Wam to napiszę, że tutaj zamiast C L może być B R. Wtedy tutaj zamiast F E C L trzy jest F E B R trzy.
Dlatego, że wtedy żelazo łączy się z B R i zamiast C L powstaje tutaj znowu brom, tutaj jest B R, a tutaj jest bromobenzen. Inaczej to się nazywa bromek fenylu. Bromek, nie Bronisław. Bromek fenylu. I pięknie wszystko elegancko, ładnie i tak dalej, więc czego chcieć więcej? Ano, chcieć więcej yy, mechanizmu elektrofilowego. Nie wiem, czy to nie na innej lekcji Wam powiem. Dobra, to na razie to wrzucam. To było podstawienie chloro... chloro... chlorem lub bor... bromem. Blisko.